Słońce, delikatny wietrzyk, mnóstwo uśmiechu i pozytywnej energii. Tak w skrócie można opisać atmosferę, która panowała podczas 12. Powiatowego Rajdu Rowerowego Śladami Historii, który odbył się w sobotę 18 czerwca. 60 uczestników wydarzenia wystartowało z parkingu przy budynku Starostwa Powiatowego przy ulicy Kochanowskiego 15 w Kozienicach, gdzie w imieniu starosty kozienickiego Krzysztofa Wolskiego zostali powitani przez naczelnika Wydziału Promocji Kultury Lucynę Domańską-Stankiewicz. Po zarejestrowaniu się w biurze rajdu, krótkiej rozgrzewce poprowadzonej przez instruktorkę z Klubu Aktywnej Kobiety Foremka Annę Gądek oraz wspólnej fotografii, miłośnicy jazdy na dwóch kółkach wyruszyli w 70-kilometrową trasę. Każdy uczestnik otrzymał kamizelkę odblaskową z logo rajdu i logo sponsora.
Tegoroczna trasa rajdu wiodła przez miejsca pamięci związane z I wojną światową, powstaniem styczniowym, poprzez mogiły tragicznie zmarłych lotników, pilota pułkownika Kazimierza Cisińskiego i podchorążego pilota Andrzeja Szelki oraz zabytki powiatu kozienickiego. Rajdowicze odwiedzili również miejsca związane z bartnictwem i pszczelarstwem, gdzie mieli możliwość skosztowania różnych gatunków miodów oraz wysłuchania interesującej prelekcji przedstawionej przez leśniczego leśnictwa Przejazd Ryszarda Wziątka.
To wszystko w urokliwej scenerii Puszczy Kozienickiej i zlokalizowanych na jej terenie pomników przyrody, na przykład 250-letniego dębu szypułkowego Zygmunt August, uznawanego za najokazalszy egzemplarz tego gatunku w całej Puszczy Kozienickiej. Jego pień ma 430 cm obwodu, a wysokość drzewa to 36 metrów. Trasa zaplanowana została w taki sposób, aby uczestnicy mieli możliwość powalczyć z trudami jazdy po piaszczystych i leśnych ścieżkach oraz trochę odetchnąć podczas jazdy asfaltowymi drogami przez malownicze miejscowości gminy Głowaczów. Na mecie rajdu, która w tym roku zlokalizowana była na parkingu Cztery Kopce przy drodze krajowej 48, gdzie znajduje się także cmentarz wojenny z I wojny światowej Kurhan, każdy uczestnik otrzymał nagrodę za ukończenie trasy. Znaczek rajdowy, ręcznik turystyczny z logo rajdu i logo sponsora wydarzenia oraz folder z opisem trasy 12. Powiatowego Rajdu Rowerowego. Nie zabrakło również ciepłego poczęstunku oraz słodkich przekąsek i napojów. A to wszystko przy dźwiękach akordeonu i skocznych melodiach biesiadnych w wykonaniu absolwenta Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Kozienicach Adriana Boryczki.
Dziękujemy partnerom 12. Powiatowego Rajdu Rowerowego Śladami Historii, którymi w tym roku byli Komenda Powiatowa Policji w Kozienicach, Komenda Powiatowa PSP w Kozienicach, Nadleśnictwo Kozienice, firma Multismak, Zakład Cukierniczy Krzysztof Lenarczyk, Centrum Ubezpieczeń i Usług Finansowych Marzena Lesiak oraz Klub Aktywnej Kobiety Foremka. Szczególne podziękowania kierujemy do operatora gazociągów przesyłowych Gaz System SA, który już po raz trzeci był sponsorem wydarzenia. Organizatorem rajdu było Starostwo Powiatowe w Kozienicach, Wydział Promocji Kultury. Dziękujemy, że byliście z nami. Zachęcamy do zwiedzania ziemi kozienickiej, korzystając z tras rowerowych wyznaczonych przez Wydział Promocji i Kultury Starostwa Powiatowego podczas poprzednich edycji rajdu. Są one dostępne na stronie internetowej starostwa w zakładce Powiat.